Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dziś pokażę Wam, jak zrobić suszone pomidory zalane olejem w słoikach. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy oczywiście pomidorów. Mam tutaj trzy kilo pomidorów, limę. Jest ona najlepszą odmianą do suszenia, gdyż ma mało pestek, a dużo miąższu. Inne pomidory również możemy wysuszyć. Jak wysuszymy pomidory, będziemy potrzebować jedną łyżkę bazylii oraz jedną łyżkę oregano. Do słoików będziemy wlewać ciepły olej. Na początku zajmijmy się pomidorami, należy je pokroić. Kroimy na grubsze plasterki. Środek po szypułce wycinamy i wyrzucamy. Nie będzie nam on potrzebny. Usuwamy gniazda nasienne z pomidorów. Też ich nie będę suszyć. I tak przygotowane pomidory będziemy suszyć. Środków nie wyrzucam, wykorzystam je. Pomidory mamy pokrojone. Tutaj mam części po szypułkach, końce, to wyrzucamy. Jest nam to niepotrzebne. Tutaj mam środki, pestki. Nie wyrzucam tego, wykorzystam do sosu pomidorowego, który będę za niedługo robić. Odłożę sobie to do lodówki i zajmę się tym później. Link do sosu na pewno znajdziecie w opisie filmu.
Dzisiejszym bohaterem filmu są pomidory suszone. Ja będę suszyć w suszarce do warzyw i owoców. Jeśli nie macie suszarki, możecie wykorzystać do tego piekarnik i suszyć w temperaturze dziewięćdziesiąt do stu stopni przez około dwie trzy godziny. Uszykowałam sobie suszarkę, bardzo często ją używam. Suszę w niej i grzyby, i jabłka, i śliwki. A teraz czas na pomidory. Pomidory układamy jeden obok drugiego. Gdy już włożyłam pomidory, mam tutaj aż pięć warstw pomidorów, a więc zakrywamy, włączamy i suszymy. Za kilka godzin zobaczymy, jak wyglądają. Kiedy pomidory nam się wysuszyły, u mnie to trwało jakieś dziesięć dwanaście godzin, zostawiłam je na noc w suszarce. Jeśli chcemy szybciej, tak jak już wcześniej mówiłam, wysuszmy je w piekarniku. Zalejmy je łyżką oleju i wsypmy do nich przyprawy, bazylię oraz oregano. Teraz należy je wymieszać. Słoiki mam umyte, wyparzone. Teraz będziemy wkładać do nich pomidory. Wcześniej zapomniałam powiedzieć, że będzie nam jeszcze potrzebny czosnek. Do każdego słoika ząbek albo dwa, w zależności jak lubicie. Ja dam dwa ząbki czosnku do każdego słoika, pokroję je w plasterki. I teraz napełnię słoiki pomidorami. Napełniłam już słoiki pomidorami, tak jakoś do trzech czwartej wysokości, aby było miejsce do zalania olejem. Zagrzejmy olej. Trzeba go podgrzać, aby był ciepły, nie gorący. Podgrzejmy go do jakichś stu stopni. Jeśli macie termometr, sprawdźcie. Ja nie mam termometru, więc zrobię to na oko. Jak już będzie ciepły, przeleję go do słoików. Kiedy już mamy podgrzany olej, możemy wlać go do słoików. Ja sobie pomogę lejkiem oraz łyżką. Uważajmy, żebyśmy się nie oparzyli.
Gdy już zalaliśmy słoiki olejem, wytrzyjmy i zakręćmy. Brzegi muszą być suche, aby zakrętka załapała. Ja wykuję słoiki w garnku z wodą. Dno mam wyłożone ściereczką, wody do trzy czwarte słoika i od czasu zagotowania wody będę je gotować przez piętnaście minut. Właśnie przed chwilą mogliście zobaczyć tutaj świnkę moją morską, która czasem mi przeszkadza w nagrywaniu. Suszone pomidory gotowe. Można je już wynieść, przechowywać w chłodnym miejscu. Ja wynoszę do piwnicy. Dodam je do sosów, sałatek czy też pizzy. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję.